Siemaneczko, mam do sprzedania Peugeota 407, dwulitrowego diesla, 136 koni, 2005 rocznik. Ksenon, spryskiwacze lamp, ładne alufelgi, siedemnastki, czujniki cofania tył, cztery szyby w prądzie, oryginalne radio, skrzynia sześciobiegowa manualna, klimatyzacja, przebieg 280 tysięcy, autko zadbane. Tak to się prezentuje. Tu mam do sprzedania Skodę Octavię, 2004 rok, przebieg 328 tysięcy, 1.9, 105 koni, w cenie 5990 zł. Dwie szyby w prądzie, skrzynia manualna pięciobiegowa, oryginalne radio z klimatyzacją. Hak holowniczy. Wizualnie prezentuje się dobrze. Tu mam Citroena C5 z 2007 roku. Przebieg 330 tysięcy, 1.6 diesel, 109 koni. Dzisiaj mamy ofertę dnia. Kup nie tylko dziś w cenie 3250 zł.
Dwie szyby w prądzie, skrzynia manualna pięciobiegowa, zawieszenie pneumatyczne, sprawne, oryginalne radio. Tutaj mamy Opla Astra G z 2004 roku, przebieg 409 tysięcy, 1.4 benzyna, 90 koni wraz z LPG 3690 zł. Szyby niestety manualne, skrzynia biegowa pięciobiegowa, bez klimatyzacji. Tu jakaś naklejka jest. To jest do zdarcia, naklejka jest do zdarcia i będzie w jednym kolorze. Tutaj mam Volvo S40, 2006 rok, przebieg 362 tysiące, 1.6 diesel, 109 koni, w cenie 5990 zł. Wszystkie autka, które mamy na placu, są zarejestrowane, są opłacone i mają ważne badania techniczne. Przy każdym aucie jest możliwość negocjacji ceny. Autokomin znajduje się w Świebodzicach przy drodze krajowej nr 35, 10 km od Wałbrzycha. Cztery szyby w prądzie, skrzynia manualna pięciobiegowa, oryginalne radio, klimatyzacja.
I teraz krótki update sportowy. Polscy piłkarze w Polsce grać w piątek we Francji, a siatkarze w Japonii. Zatem jutro piątek sprawdzimy, w jakim
Sponsorem programu jest Bank, oferujący kredyt. Posiada pojazd.